Nazwę szkół. O, jak słodko. O, ambitna.
Jeszcze nie.
Dobra! Uwaga! Gotowi?
Tak.
Na 3, 4 będziecie zacierać. Chodźcie, będziecie sędziami ze mną.
Jeszcze nie.
Dobra? Nie ma oszukiwania! Jest was porówno, więc nie ma oszukiwania. Dobra? Dobra, uwaga! Raz, dwa, trzy, zaczynamy! Dobra, pięć przedstawicieli z tej szkoły. Mamy już?
Tak.
Super, dobra.
Jesteśmy!
To zaczyna przegrana, czyli wy zaczynacie, proszę.
Ty pierwsza, Martynka pierwsza. Nie.
Dobra, proszę. Następna osoba.
Ja mogę. Ja!
Następna. No.
Ale się stresuję! Nie, Martyna, już?
No.
Julia!
Następna osoba następna być. Ty idzie, tak? No.
Nie.
No.
Jest podłoj, proszę.
Dobra, teraz druga gromada, szkoła. Proszę.
Jeśli przegramy, to...
Zejdź mi z kamery. Dzięki.
No trafię. Prawie. Dziękuję. Nie liczy się, bo weszłam. Proszę, jeszcze raz spróbuj.
Za daleko! Nie tak daleko.
Dziękuję.
Letko, leciutko się
Czy się jeszcze wyrzucał?
Ale ile?
Czyli nie zdobyliście. Dobra, to przesuwamy.
O, to dobrze.
Następne 5 osób z tej szkoły i z tamtych, które jeszcze nie były.
Ja mogę była już zejście!
Ej, kto jest?
To od nas idzie.
Ja
Idzie tak, Agatka.
mogę! To nie był Marika.
Wiktoria.
Ale Marika Jagoda.
Teraz Marika Jagoda. Jagoda, dobra?
Już testujemy się.
Marika Jagoda. Kornelia, ty nie A nie no.
Pierwsza osoba. Brawo! Ile mamy? 20!
Wika traf. Marika, chcesz iść? 3,
40!
Chcesz iść? Malwina, mamy 3 na razie osoby.
Nie!
Kto chce być czwarty?
Ja. Nie.
Też prawie.
Nie, ja nie idę.
Dawaj, Daria.
To niech Paulina idzie.
Też prawie.
A ja mamy 40. Dobra, macie 40 punktów!
Wow!
Uwaga!
Chcesz to, Malwina, traf!
Malwina.
Na 20 traf.
Malwina!
Dobrze było!
No, trafię!
Boże.
Ja!
Boże.
Marika,
Marika i Paulina, w was nadzieja.
Marika!
Marika, Marika!
Marika! Marika!
Mariczka. Tobie nadzieja.
Ale prawie!
Dobra.
Dziewczynki, zejdźcie stamtąd, bo jak te cegłówki się obsuną, to będzie nieszczęście.
Tego dnia chodzi po Himalajach i spełnił swoje marzenia. Spadł z górki i złamał nogę.
Ej, dobra, wiecie, już nie zdążymy mu pomóc.
Naprawdę.
Najpierw, żeby nie krwawiło.
Albo od przodu.
Albo tak.
Najpierw musicie mu tak wiecie, Jego bardzo boli
I zabandażować.
Od tyłu.
delikatnie trzeba.
Od tyłu.
Żeby go nie przekrwawiła.
Tu, tak, tak? Tu. Trzymaj tu. Tylko nie tak mocno, bo go boli. Teraz.
Krew nawet jest.
Uważajcie z tego.
Teraz chyba tu.
Krew nawet za tym jest?
Nie. Nie tu.
Daj bandaża, ja się zabawię.
Tu. Dobra, ty.
No. Patyczek jest. Uważajcie. Zatkaliśmy dziurę.
Zatkaliśmy.
Marika, odsłoń troszkę, dobra?
Cały bandaż?
Teraz to tyle.
I tutaj trzeba jeszcze mu to.
To jest.
No, cały.
Patyczek jest. Okej.
Jeszcze nie.
Nie.
Marita.
Why?
Coś nam to nie wyszło.
No
I tutaj Marika.
co?
Nie tak. Tu.
Tu?
Tu.
I teraz. I tu.
Nie tu, o tu.
No.
Tu.
Nie tak, o tak.
I tutaj mam a tu.
O.
I potem trzeba to zawinąć.
Tu. Jeszcze mam szansę.
Kurczę.
Dobra, nie udało wam się teraz zdobyć punktów, ale następne 5 osób, które jeszcze nie brało i przegrały.
Mi się... Ale ta, to od tego. A jeszcze nie byłem.
To jeszcze nie rzucał.
Ja!
Uwaga, tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kto nie rzucał i nie chce rzucać.
No co? Ja nie Ja nie chcę, ja nie chcę.
Dobra, macie już 5 osób?
Ale ty byłam,
Dobra.
Pięć osób, które brałam 5 osób.
Marcelina.
Idzie tam.
Ja byłem.
Proszę, raz, dwa,
4.
Tak.
za chwilę my, dwa razy oni, dobra?
Ale na koniec, chłopcy.
Nie, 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 tym nie rzucamy, to jest linia.
Zróbcie sobie I czy na koniec?
Dobra.
Dawaj się. Klaudia, musisz
Dziewczyny!
Dobra.
Chodźcie, my im kibicujemy.
Ty i ty, tak?
trafić. Dawaj, Mati. Musicie
No nic, nie udało się.
Teraz my.
Teraz druga szkoła.
No, trzy, cztery.
Proszę.
Mary, czary.
Mary, czary, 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 Mary, czary.
Mary, czary, Mary, czary. Prawie. Niestety tutaj się nie liczy. Jeszcze tutaj. Proszę. Tutaj masz linię bliżej. No, niestety.
Ej, ty, Ania,
Mam jeszcze jedną konkurencję dla was.
ja.
Pompujecie balona.
Ja!
Ej, uwaga, kto
Ja pęknie.
Ale ej!
jeszcze nie był?
Ja.
Mateusz nie był teraz.
Ej, ale nie takiego dużego, tylko średniego, dobra?
No to mało.
Średniego balona i ustawiacie takiego węża. Jedna szkoła tu węża, druga tu węża, dobra?
Tutaj, jedna osoba tutaj, druga osoba za nią, trochę tu, tak.
Pierwsza osoba z balonem. Węża i duży rozkrok. Pierwsza osoba jest balonem.
Raz, czwarta, piąta, my balonu jeszcze nie mamy na
Bo jeszcze się dmucha.
Dobra, jedna osoba, która nie chce.
Ej!
Dobra, dałaś?
Ja!
Jakakolwiek.
Ja nie chcę.
Popatrzcie się!
Nikola. Ej,
Maryczary!
ja będę. Ja jestem.
Popatrzcie się! O, fajnie.
Ja.
To pierwszy, dobra. Kobiety rozkrok.
No co? Bliżej!
Jeszcze dwie osoby, które nie chcą.
Dobra, i musicie być na równo. Dobra? Na równo. Czyli tu pierwsza osoba stoi. I przesuwa się do tyłu. I duży rozkrok, dobra? Na 3, 4
Rafał, duży rozkrok!
Ej, ale nie tak, żebyście się
Większy!
Ej, na 3, 4 podajecie sobie balona między nogami.
wywracali.
Osoba, która przekaże balona, ucieka na tył. Wygrywa ta szkoła, kiedy dojdzie pierwsza osoba na sam początek. Uważajcie na trawę, bo jest ostra i może wam przebić balona. Dobra? Uwaga! Raz, dwa, trzy!
I na tył, ucieka na tył! I na tył, i na tył!
Angelika do tyłu już! Kasia do tyłu! Kasia do tyłu! Do tyłu!
Podawajcie sobie!
Ania! Ania, Maja, do tyłu!
Już do tyłu, już!
Dziewczyny, biegnijcie do tyłu!
Szybko! Podajecie i do tyłu uciekacie!
O, już pierwsza osoba!
Do tyłu!
Brawo! Brawo! Wygraliście!
Jej, znowu!
Ludzie bez majtek!
To co, nasz okrzyk?
Kogoś poradek się
To znaczy 3, 4.
Kubuś Puchatek lubi zlizywać muze swoich łapek.
Dobra, teraz jak chcecie, to możecie się bawić piłką, albo przyciągać sobie sznur, albo sobie rzucać.
No to sznur.
Teraz, zuchy, będziemy się bawić! Każda gromada teraz zaprezentuje jedną zabawę, w którą się będziemy wszyscy bawić. Zaczniemy od szóstej gromady!
Dzięki, Klaudia.
Ale to za dużo nas jest. Dobra, to osiołka! Kto będzie osiołkiem?
Ja!
No dobra, to będziesz osiołkiem. Zaśpiewamy. Biega sobie.
Mały osioł biega, mały osioł biega sobie, mały osioł do
Nie, dobra, teraz. Woźny się będzie gniewał i...
Skocz!
A w tył. Kochana, bok, bok, bok. Kochana do samego
Biega sobie mały osioł, biega
Osioł biega sobie mały, osioł biega sobie mały, osioł do samego rana. Plum, plum, zawołała niebieska rybka. Plum, plum, zawołała niebieska rybka. Plum, plum, zawołała niebieska rybka. Zawołała plum, plum, plum. A ja wiem, że rybki tańczą. Sialalalala, sialalalala, sialalalala. A ja wiem, że rybki tańczą. Sialalalala. I śpiewają plum, plum, plum. Kwa, zawołała żółciutka kaczka. Kwa, kwa, zawołała żółciutka kaczka. Kwa, kwa, zawołała żółciutka kaczka. Zawołała kwa, kwa, kwa. A ja wiem, że kaczki tańczą. Sialalalala, sialalalala, Sia-la-la-la-la, a ja wiem, że kaczki tańczą. Sia-la-la-la-la i śpiewają tak, tak. Io, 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 io. Io, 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 io. Io, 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 io. Io, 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 io.
To teraz 14. gromada zuchowa.
Ciekawe, jest
Nie, bo się teraz bawimy.
My idziemy na bizony.
Stewart będzie
Powtarzacie po nas. My idziemy na bizony.
My idziemy na bizony.
My się bizonów nie boimy.
My się bizonów nie boimy.
Bo mamy dzida.
Bo mamy dzida.
O, o. A co to?
A co to?
Wielki las.
Wielki las.
Nie możemy przejść pod.
Nie możemy przejść nad.
Nie możemy przejść nad.
Nie możemy przejść nad.
Nie możemy go ominąć.
Nie możemy go ominąć.
Więc go
Więc go
siekiereczką zrąbiemy. I każdy zmienia teraz miejsce. Idzie gdziekolwiek po kole, ustawia się, żeby znowu powstało koło. Czyli idziemy przez ten wielki las.
Szak, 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 szak.
Szyk, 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 szyk.
Szak, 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 szak.
Idziemy na bizony.
Robimy koło! Robimy koło!
My się bizonów nie boimy.